Witam Was w drugiej części kursu Pascala. Dzisiaj poznamy pętlę if i funkcję else. Tworzymy nowy program. Nazywamy go pętla if. Mamy już jedną zmienną int. Czyścimy okno konsoli. Pętla if służy do określania warunków. If to oznacza jeśli, a else to w przeciwnym razie. Więc możemy sobie zapisać. Teraz chodzi o to, żeby jeżeli wpiszemy liczbę większą od dziesięciu, żeby wyświetlał się stosowny komunikat. Tak mamy cały program. Oczywiście zapisujemy go. Jak widać, nie ma błędów.
Teraz wpisujemy liczbę większą od dziesięciu. Wyświetla się nam stosowny komunikat. Teraz co będzie, gdy wpiszemy liczbę mniejszą od dziesięciu? Jak widać, nic się nie wyświetliło. Program przestał działać. Ponad kolejne naciśnięcie klawisza się wyłącza. Tak więc, aby komunikat, aby program wpisywał stosowną, stosowny komunikat, należy użyć instrukcji else. Jeżeli używamy else, to nie stawiamy średnika po instrukcji if. Jak widać, działa. Podajemy liczbę większą od dziesięciu, na przykład dwanaście. Wyświetla się komunikat, że podaliśmy poprawną liczbę. A teraz podajemy liczbę mniejszą od dziesięciu. Wyświetla się komunikat. I na tym polega instrukcja if. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do komentowania, czy chcecie kolejne części.